Wyautował mnie, można powiedzieć, prywatny detektyw, to dużo osób tego nie kupiło.
To było absolutnie... Naprawdę?
Tak, w sensie nie uwierzyło to, że a pewnie on to sobie zmyślił, wiesz, dla zasięgów albo co. Były takie komentarze, pamiętam, na, na TikToku.
Mm.
Nikomu nie życzę, żeby w wieku lat tam, nie wiem, ja miałem chyba trzynaście czternaście lat, coś koło tego, że no, to pojechaliśmy na jakieś warsztaty z wolontariatu do innej szkoły.
Wow, trzynaście czternaście.
No i tam byliśmy podzieleni na grupy z innymi uczniami e, różnych szkół. No i mi gdzieś tam taki, wiesz, chłopak wpadł w oko, nie? No i sobie tak na siebie patrzyliśmy, patrzyliśmy. I potem jakoś się tak wymieniliśmy Facebookami. Jeszcze nie było chyba takiej ery Instagrama, z tego co pamiętam.
Mm.
Więc pisaliśmy na tym fejsie i wyszliśmy sobie, a to na jakiś tam, wiesz, rower, rolki chyba, na jakieś spacery do Parku Jasnogórskiego i sobie w domu, e, wakacje, sympatycznie, fajnie, był dzwonek do furtki i przyszła jakaś kobieta. To była mama tego chłopaka i ona, właśnie nie pamiętam, czy ona przyszła wtedy z tym, z tą panią detektyw, czy z panem, czy po prostu przyszła sama, ale wynajęła detektywa, który nas śledził w tych parkach jasnogórskich, w tych, nie wiem, czy w kawiarniach też, ale pewnie też. Weszli mu na fejsa, wydrukowali te rozmowy i ona z takim plikiem, wiesz, tych rozmów wydrukowanych na kartkach przyszła do mojej mamy.
Spodobała Ci się rolka, spodoba Ci się cały podcast. Wejdź na YouTube'a R M F Show.